Pierwsze targi organizowaliśmy w hotelu Holiday Inn. Udział wzięło w tych targach trzydziestu wystawców. Z roku na rok targi są coraz większe. Można znaleźć tutaj przepiękne suknie ślubne, profesjonalne makijażystki i wizażystki, fotografów, wideofilmowców. Wszystko, co jest potrzebne do zorganizowania wesela.
Tylko tyle, żeście trafili trochę za mało. Dwa rzeczywiście coś pożyczonego oznacza życzliwość nowej rodziny i coś niebieskiego wierność małżonka. Może dlatego nie było niebieskiego.
Bardziej takim.
Nasza firma zajmuje się carvingiem owocowym. Jest to sztuka tworzenia dekoracji z warzyw i z owoców. Sztuką tą możemy dekorować zarówno stoły, półmiski, talerze, także możemy za jej pomocą tworzyć bufety i stoły owocowe. Palma, którą możemy tutaj zaobserwować, została zbudowana z dziesięciu ananasów. Do tego na górze umieszczony jest arbuz i na arbuzie, który jest wycięty sztuką tajską, jest motyw kwiatowy. Na arbuzie umieściliśmy liście palmowe z cykasa. Wycięcie najprostszego arbuza zajmuje około pół godziny do czterdziestu pięciu minut. Są to motywy kwiatowe. Jeżeli tutaj dochodzą jakieś motywy graficzne, czyli jakieś napisy, daty, jakieś wzory graficzne, zajmuje to już troszeczkę więcej, od półtora godziny. Naj, najtrudniejszą rzeczą jest robienie twarzy. Rzeźbienie twarzy zajmuje około czterech godzin.
Weszliśmy dopiero i tak oberwaliśmy tymi wszystkimi ulotkami, stanowiskami, więc musimy trochę to usystematyzować i wtedy myślę, że będziemy mogli coś więcej podobać. Ale fajnie, że jest tak wielu wystawców też, to ma swoje plusy, bo możemy porównać sobie.
Staramy się uwiecznić najważniejsze chwile w dniu pary młodej, rzeczy, które są istotne, które po prostu niektórzy pomijają. My staramy się je po prostu bardzo mocno zaznaczyć.
Fotograf powinien strzelać najlepsze zdjęcia i powinien to robić z serca, z zamiłowania, a nie dla kasy. Ja tu jestem z zamiłowania. Robię zdjęcia, brat rozdaje ulotki i tak właśnie postępuje nasza firma. Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku robimy wszystko dla ludzi. Zapraszamy serdecznie.
Jak przygotowania wyglądają u Was? Marnie. <laughs>
Nie, nie marnie, to znaczy mamy dużo na głowie.